I follow him into the old forest, watching him from afar. He is strong indeed. The one God comes to drive out the many, but here, in this place, God's influence is thin and threadbare. The old gods still hold sway here. Few venture this far into the wood. He is disturbed by dreams, dreams that gnaw at his very soul. He will rest for the night, but rest will not come easy. The battle has left him weakened, but he knows the dream will return, and though he fears nothing on this earth, yet his nightmares sap the strength within him and leave a cold grip on his heart. Tomorrow he will use the old hunting path. Long has it been in disuse, but for now he dreams.
Mamy koszmary, bo nie mamy tabletki przeciwbólowej. No tak. I trudno. Uuu, księżyc.
What motivates a man to confront the challenges that most of us would run from, condemning him to solitude, exposing him to defeat and death?
Ojej. Jesteś taki samotny jak saper z Windowsa i... I śmierć i coś tam jeszcze.
The answer is love.
Odpowiedź to mdłości.
A force so powerful that all reason becomes blind to it, blind to all things, even
Mdłości bez nagości. Duszek przyleciał. O, wszystko oślepi. Bo to cudowne uczucie, które może prowadzić do desperacji.
loss of love can make a man desperate, desperate enough to do anything
Yeah!
to hide from its.
Utnę ci głowę. Głowa ucięta, sen miły, kamienny łeb leży obok. Z prawej. Z lewej od łba? Nie, po środku. Haha, zaskoczyłem cię, to jest wejście, gwóźdź programu.
I will take you to him, but we must be quick. Climb onto my back. Hurry!
Chodź na mój zadek i jedziemy! Bez skojarzeń, proszę. A, nie ciągnij mnie tak za grzywę. Sam chciałeś zrobić mi ha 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 ha! Wargi nas gonią! Cium, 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 likantropy i wargi.
Chodzi o to, żeby spaść. No to spadaj. O, ojojojojoj. O! Wgryzł nam się w głowę i złamał kark, ale co tam? Jesteśmy bohater. Jesteśmy bohaterem, więc ciach, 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 wilczku. Au, piesek się przewrócił, a to psinka. Au, au. Nie żyjesz, gnido psia, zjem cię na obiad, ha, ha, ha. Potężny blok. O! Zbieramy. Ciach. Nie ma to jak rzut nożem krwawym berbelucha. Dobra, koń pędzi. Był przed nami, ale jest za nami. Ajajaj. A nie, między ocz. O, jestem twoim podnóżkiem. Chodzi o to, żeby zepchnąć wilka z drogi. I drugi raz spaść, bo musi się odegrać scenka. Okidoki. Bierzemy, korzystamy z pisuaru zdrowia i nawalamy w likantropy. Także, ojej, no świnie. Ha, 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 ha. I w warga dużego. Zginiesz, mówię ci. Blokujemy. A, nie wyszedł unik.
Wow, wow, zaraz cię trzepnę. Moim biczem. Broń się. Eee. Uuu. Ble, więcej sadła mięsa psiego, pysznego, na kolację dnia owego. Hał, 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 gonią nas, hał, hał. O! Czy to zrobimy? Nie, tak, młotem mu po oczach, nie!
I can travel no further.
Nie mogę podróżować dalej, no pewnie, bo koniec drogi. Ale przelecisz. Koń taran. O, o, o. Hop siup i wślizg rycerski. Szuch. To się nazywa animacja. Castlevania! Panowie przycienieni. Lords of Shadow. Ultimate Edition. Ultimate.